Siema. Idziemy w sztolni uranowej. Oczywiście latarka mi zgasła. Ale tak to bywa. Dobra. Coś wam nagram, bo jest ciężko, wam powiem iść. Tak. Patrzcie. To jest sztolnia uranowa w Rybnicy Leśnej. Jest tu ciągły odpływ wody, jest specjalna tama zrobiona, rury pociągnięte, także woda spływa. Bo jeżeli by nie spływała, to by tam pozalewało wszystko na dole, także jest to uregulowane, ale sztolnia jest zalana. Patrzcie, tam my wchodzili. Idziemy dalej. Tomek zasuwa z przodu strasznie. Trochę jest wypłycenie. Ale masę nawbijanych takich drewna, takich kołków, patrzcie. Miało być wypłycenie większe, nie ma wypłycenia. Miało w ogóle nie być wody, dalej jest woda. Woda jest zimno, u góry śnieg. Więc trochę wam tutaj nagram, przynajmniej pokazać, bo ciężko, wiecie, że to nagrywanie moje to fatalnie wygląda. Woda już trochę zmulona, bo Tomek przeszedł. Ale idziemy. No jeden ciągnący się chodnik zalany wodą. Takie to uroki tych sztolni wszystkich. W tym przypadku uranowo. A, trochę ulżyło z tą wodą, powiem wam. Kolory na stropie, na ociosach. Patrzcie.
Dobra. Trzeba oszczędzać światło. O, tu się obniża. Praktycznie idziemy na wyprostowanego, jak się to mówi. Tutaj jest lekkie tylko zaniżenie. Jakieś 1,75 m do 1,80 m, tam było wysoko. Do 2 metrów nawet bym powiedział. Jak Tomek przychodzi normalnie, to... Widzę tam, że woda się kończy. No jeszcze trzeba będzie wrócić na... Jeszcze trzeba będzie wrócić. Tu się wypłyciło. Tu się wypłyciło. Jakiś widzę obwał przed nami. Widzę jakiś obwał. Jeszcze staro podbudowa drewniano. Oczywiście. Patrzcie, jaka woda. Superowo, co? Superowo! Tomek popędził ostro. Wrócę się w tył. Woda zimno, kurczę, ciągnie przez spodnie buty strasznie, wam powiem. Widzę lekki obwał. O kurczę. Tu poszło z góry. Tu poszło z góry. O kurczę. No można iść albo w tą stronę, albo w tą. Daleko tam, Tomek? Nie słyszy mnie. Spróbujemy zejść tutaj niżej. Co to jest ciekawego?
A my pójdziemy prosto zobaczyć. My pójdziemy tutaj zobaczyć, co tu się dzieje. O kurde. A, jest kawałek tej sztolni. Jest kawałeczek. Patrzcie. O, ulżyło z tą wodą, wam powiem. Ale tak jak mówiłem, trzeba będzie wrócić. Momentami jest tak głęboko, że brakuje 10 cm do końca spodniobutów. A przy mojej wadze to człowiek się czuje jak spławik. Tutaj chodnik się zawęża. Kurczę, takie w oddali jakiś dziwny taki rudy kolor, jakby światło świeciło. Patrzcie, jaki efekt odbijania wody. Woda się odbija. O kurczę. Uuu. O kurde. Chodnik w lewo, chodnik w prawo. No na pewno są ślepe, no bo... Aha, tu już jest chyba koniec. No, zobaczę, pójdę tutaj. Patrzcie, to jeszcze podkłady zostały, widzicie? Podkłady zostały na spągu. Oczywiście torowisko szło, wózki były, ładowali urobek i był wywożony. No kurczę. Ale tutaj skały. Kurczę, jest kawał tej uranówki. To mi tam szedł w prawo, tam na pewno było ślepe wyrobiło. Tu kurczę czuć, jakby powietrze skądś szło, wam powiem.
O kurde, to już jest. Chyba dojdziemy tutaj do obwału, zawału, czy do końca czegoś. A, ja pierdzielę. Fu, ale czuć. O kurde. Ślepe wyrobiska. Tu jest ślepe. Nie wiem, czy tam dali można iść. Na pewno można iść kawałek jeszcze. Fu, ale tu daje czuć. Uważaj. Czuć tu takim kamieniem. Normalnie zapach. Tam jest chyba ślepe, tu też jest. Tam dalej prosto jeszcze można ewentualnie przejść, jakbyś chciał. Tu jest koniec. Tam jeszcze możesz dalej iść. Uwaga. Ja się pomału wracam. Druty tu wskazują na to, że coś tu było podwieszone, jakiś lutniociąg czy coś. Na pewno. Na stówę coś wisiało. Na stówę coś wisiało. Takie kurde pięknie ułupane te skały. No powiem wam, przeszkodą jest przejście przez tą wodę. Masę ludzi pewno, którzy wchodzą, wycofują się, no bo jest głęboko. Przeszło się, teraz trzeba się będzie wrócić. Niestety.
Rękawiczki sobie bierze. A tu jest pociosane ładnie ta sztolnia. Tu patrzcie, budowa jeszcze. A tu jest poziom następny. Uuu. O kurczę. Patrzcie, tu ktoś wchodził, śruby są. O to ja już na pewno tam nie wejdę. Jest potężna tata. Potężna jest. Ale tam kawał jest jeszcze. To kawał chodników tu wam powiem. Kawał chodników. Jest co oglądać. Powiem wam, jest co oglądać. Jak ktoś ma ochota, to zapraszam na Rybnicę Leśną, bo jest co oglądać. Idziemy tam do przodu trochę. Skała tako rudo jest tutaj. Potężna ta sztolnia jest. Potężna ta sztolnia jest, ale patrz, jaki tu kolor skał jest. O kurczę. Można iść, iść, iść. Nie wiem, czy ja tam pójdę dalej. Nie wiem, czy ja tam pójdę dalej. Bo naprawdę jest kawał. Ale woda skądś leci.
No tego bym się nie spodziewał, że tako potężno jest. Ktoś mówi 800 metrów, ale tu widzę, są chodniki w lewo, w prawo. A tam się kończy przodkiem. Blacha stara się ostała jeszcze. No. Tu jest boczna komora, przodek. Tam jeszcze coś jest. Tu też jest przodek. I tam też jest przodek. Nie idę dalej. Wracamy się. Wracamy się. Także jest co spacerować, wam powiem. Ci, którzy mają ochota, sztolniowcy, to zapraszam na Rybnica Leśna. Jest co maszerować. Jeszcze powyżej poziom jest następny. Nic, dojdziemy do skrzyżowania. Poczekam na Tomka. Drogi powrotnej wam nie będę pokazywał. Jak za długie filmiki, to też nie ma co. Też nie ma co. No, doszedłem.
A myśmy stamtąd przyszli. Stamtąd żeśmy przyszli. Jeszcze tutaj coś jest. A tutaj to już byłem. Dobra, oki. Oki! Nic, ja się wracam powoli z powrotem, czyli w tamtą stronę. To na razie tyle wam pokazałem. Sztolnia uranowa w Rybnicy Leśnej. Pozdrawiam wszystkich z tego miejsca. Dziękuję za oglądanie moich skromnych produkcji. I do następnego. Do następnych moich skromnych produkcji. Trzymajcie się zdrowo. Do następnego. Siema.